No, także jesteśmy w garażu, zaczynamy składanie w garażu. Eee, dlaczego nie robiłem w garażu? Macie przykład, jak wygląda posadzka w garażu, dlatego sobie dałem ten karton. I co, przykręcamy sprzęgło z R S-a, z Focusa R S. Później skrzynia biegów, która tam się moczy w akrze, będziemy ją myć. Później założymy skrzynię biegów, głowicę. Czemu najpierw skrzynię biegów? Bo to po prostu, że będzie to cięższe i będzie go łatwiej przytrzymać yy, przy dokręcaniu głowicy, no bo głowica tam jest sto trzydzieści stopni finalny kąt, więc trochę ją tam trzeba dowalić. Więc przykręcamy, yy, przykręcam docisk, aczkolwiek nie wiem, jaki tu jest siła tego dokręcenia, bo też nie, nie mogę znaleźć tabeli, ale dokręcę ją po prostu tak jak jest dla, bo to są ósemki, więc dokręcę to po prostu tak jak dla ósemek, czyli dwadzieścia cztery niutonometry. No i tutaj oczywiście dam na kapkę, kapeczkę kleju do gwintów tego najsłabszego w razie W. Także sprzęgło przykręcone. Eee, dokręcimy finalnie dwadzieścia pięć niutonometrów plus ten klej na śruby, więc powinno być git. Eee, przykręcamy teraz tak podstawę filtra. Od razu termostat, żeby tam syfu nie naleciało. No i później co? Później skrzynię zamontujemy. No i głowica, wałki, ustawienie rozrz-, obudowy rozrządu, ustawienie rozrządu. Jakieś jeszcze, jeszcze jakieś takie pierdoły i tyle. Dobra, powietrze mamy oczyszczone, odtłuszczone. Yy, tu damy nową uszczelkę. To taka śmieszna, już pokażę, jak ona wygląda. W międzyczasie skrzynia biegów jest umyta, się trochę suszy. Wyschnie to taka, się mi obróciło. Ta taka śmieszna uszczelka, która idzie tutaj, o. No idzie tu, u góry idzie ta uszczelka. Tej nie wymieniam, bo jest dobra, nigdzie nie jest uszkodzona. No jest trochę pobrudzona od silikonu, bo ktoś to kiedyś na silikonie wkładał. Dolna była uszkodzona, yy, dlatego ją wymieniam. Górnej nie wymieniam ze względu tak, że po pierwsze, że ta śmieszna kurwa uszczelka kosztuje sześćdziesiąt złotych, co jest dla mnie parodią. A druga kwestia jest taka, że tu po prostu to jest odma, to jest, tutaj idą tylko opary, yy, opary z odmy. A najważniejsza jest ta uszczelka, bo tu idzie yy, magistrala ciśnienie oleju po prostu do filtra. Yy, także tu musi być, tu, no, tu najlepiej dać nową uszczelkę. U góry no to byle, no po prostu żeby było szczelne, nie? Także zakładamy, skręcamy. Także tak to wygląda założone. Tu są takie wypustki, więc to nie jest idealnie koło. Robi się taki owal, jajo, nie wiem jak to nazwać. No i ta u góry.
Oczywiście odma rozkręcona, wyczyszczona cała do, do czystego aluminium. Pokrywa skręcona na rain soil. Yy, już ta yy, membrana akurat była dobra, no to membrana została. Dobra, skręcamy to. Także powtóreczka, pomyłeczka, że tak nazwę. Yy, babola zrobiłem, bo yy, mają iść pierwsze. Czekajcie, czujniki spalania stukowego. Bo tak to później mam dojścia, żeby śrubę przykręcić. No dobra, chuj. Także pierwsze przykręcamy czujniki spalania stukowego i one mają być przykręcone dwadzieścia newtonometrów i ustawione na godzinę ósmą, czyli mniej więcej no, godzina ósma, no, mniej więcej tak. Oczywiście według instrukcji wszystko. Także przykręcę i lecimy dalej. Przykręcone. Ja to ustawiłem. O. Musi być na dwadzieścia stopni. Jak dobrze pamiętam, to ten miał ustawiony, ale ten mi się wydaje, że był na wprost ustawiony. Mniejsza z tym. Bo tutaj się wtedy mija o, na milimetry z odmą ten czujnik. To są w ogóle w sumie nowe czujniki, bo ja w tamtym roku wymieniałem. I on tutaj idzie pod filtrem. O. No ja to tak puściłem, on tak był wcześniej puszczony, bo zauważyłem, że, że jest wgnie, w, w, delikatnie wgnieciony był. Była ta, ten peszel. Właśnie tutaj, tutaj, o. Dobra, no będzie. Dobra, lecimy dalej. Także skrzynię mamy. Z grubszą myję to tam zawsze jakiś syf zostanie, nie trzeba by to nie wiem, nie, czym też, czym to domyć. Ale z grubsza jest umyta. Wymieniamy wysprzęglik, bo już jest trochę wyharatany. Jak dobrze widzę, to to trzeba odłączyć. Ta rurka się wysunie tutaj w prawo i później wysprzęglik wymienić. Dobra. Poszło, ale powiem wam, że przejebane, kurwa. Tak to siedzi ciasno w tej dziurze, że dramat. Dobra, wymieniałem wysprzęglik. Dziurę czyścimy, wkładamy. No. Wysprzęglik zdemontowany. Przyznam szczerze, myślałem, że to jest patent zrobiony jak w niektórych samochodach, że uszczelnie, że wysprzęglik jest uszczelniany, uszczelniany masą. A tu widzę, że jest normalnie uszczelniacz na wałku. Ale dobry, dobry, oryginalny nawet Volvo jeszcze ma, widzę, że ma napis. Tutaj Volvo. Ale nie leje się z niego, więc gitara, no nie będziemy go ruszać. Tym bardziej, że Kurde, nie wiem, czy o ten uszczelniacz chodziło, czy, czy któryś mi nie chciało w ogóle znaleźć po numerach i właśnie pewnie mi się obstawiałem, że że pewnie jest yy, że pewnie yy, błąd w schematach. Że jest pokazane uszczelniacz, a to jest uszczelniany wysprzęglikiem, no ale jednak jest faktycznie uszczelniacz. Dobra, ale git, nic się z niego nie leje ani nic. Gitara. Wysprzęglik Luka zestawu. No w sumie też ma jakiś, nie wiem co to oznaczenie F T E. No tu jest jeszcze FOMO co? No tutaj tego nie ma, no. Chociaż miejsce, nie, nie, dobra. No ale też jakiś F T E. Tutaj też F T E, dobra. Ten jest cichy, dobra, zakładamy. No, także założone. To ma dojść do końca. Tu ma wejść na taką głębokość, aby ktoś potrzebował wiedzieć. No do końca. Po prostu ten plastik. O. Ten plastik ma wejść w ten otwór. Tutaj zapięcie. No i zakładamy skrzynię. Wygląda tak. Skrzynia przykręcona. Yy, czujnik położenia wału korbowego, jeżeli ktoś by interesował, to jest tutaj. U mnie co ciekawe, ktoś już ten czujnik wymieniał, bo oryginalnie chyba jest boschowski. Tu jest Denso sadzony i jeszcze ktoś założył kurwa bez o-ringa. Nie wiem, czy mu nie chciał wejść, czy co. Ale o-ring dobrałem, założyłem. Yy, zębatka założona. Yy, podstawa filtra z odmą i rozrusznik założony. Teraz lecimy z głowicą. Nasmaruję cylindry. Wyczyściłem to teraz wszystko, nasmaruję cylindry i głowica. Dobra, także odtłuszczone. Uszczeleczka Victor Reinz. I tak jak mówiłem, spsikamy to takim czymś. Loctite trzydzieści dwadzieścia. Podobno bardzo dobry specyfik właśnie na uszczelki pod głowicą. No wiadomo, jak jest wszystko splanowane, to powinno być i tak szczelny, ale to i tak dodatkowo jeszcze tak jakby skleja wszystko ze sobą i, i lepiej uszczelnia. Więc lecimy z tematem. To posmarowane, to ma taki fioletowy kolor ten Loctite. Głowica yy, odtłuszczona. Lecimy tematem i skręcamy. Głowica położona. I oczywiście nowy zestaw śrub z Erlinga.
Bo nie będę się bawić w przykręcenie na starych, bo to jest jedna głowica, to idą spore siły i może się taka śruba na przykład urwać. Dobra, lecimy. Więc głowicę mamy pochytaną szpilkami, pochytaną nakrętkami, no śrubami. Od siebie tylko dodam, że jak wyciągniecie te śruby z tego pakowania, to najlepiej je przemyć zmywaczem do hamulców, bo po prostu mają takie trociny z, z pudełka na gwincie. Eee, druga kwestia. Szkoły są różne, jedni smarują gwinty i śruby delikatnie, drudzy nie smarują w ogóle. Ja posmarowałem, ale to bardzo delikatnie. Eee, no bo to jednak aluminium, zobaczymy jak to będzie szło w ramach bezpieczeństwa. I tu są momenty dokręcania, to się pokrywa serwisówką, bo to sprawdzałem. Czyli pierwszy etap dwadzieścia niutonometrów, drugi etap sześćdziesiąt niutonometrów i trzeci etap dokręcania sto trzydzieści sto trzydzieści stopni kąt i yy, sama dokręcania. Standardowo na, na, na krzyż, nie? jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Kolejność obojętna, czy to zaczniecie od strony rozrządu, czy od strony... Czy po prostu zaczniecie tak, czy zaczniecie tak, o. No bo obrócicie to. Dobra, skręcam i lecę dalej. Dobra, pierwszy przykrę- etap przykręcony i od siebie wam powiem, że jak przykręcicie pierwszy ślimaczek na dwadzieścia, lećcie kolejny ślimaczek na dwadzieścia, bo mi się chyba jeszcze wtedy trzy czy cztery śruby dociągnęły. Później jeszcze zrobiłem trzeci ślimaczek na dwadzieścia, jeszcze chyba jedna czy dwie się dociągnęły i dopiero później zaczęło klikać wszystko normalnie na dwadzieścia niutonometrów. Więc na sześćdziesiąt niutonometrów zrobimy tak samo. No a sto trzydzieści no to już wiadomo, to, to później już na strzałę tylko po jednym razie, bo się inaczej nie da. Dobra, lecimy. Dociągnięto sześćdziesiąt na sześćdziesiąt niutonometrów. Trzy razy sprawdzałem, za drugim razem się dociągnęła jeszcze chyba jedynka i dwójka. Reszta już normalnie klikała. Teraz dociągniemy o ten kąt sto trzydzieści stopni. No, głowica dociągnięta. Teraz powyjmuję popychacze, nasmaruję je, wyczyszczę to wszystko, przykręcę wałki. I później pompę wody, może się uda jeszcze rozrząd, rozrząd złożyć. I resztę jutro. O Jezu, dobra. To mamy tak. Głowica jest przykręcona, wałki nasmarowane, to jest rzucone, popychacze wrzucone, to jest odtłuszczone. Finalnie kurwa idzie wałek mój stary.
Jeden. Znaczy obydwa, obydwa stare, bo ten miał iść, ten jest mój stary, a tam miał iść wałek z głowicy, którą kupiłem. No ale yy, popatrzyłem się, że w tamtym wałku jest urwane to. Więc finalnie idą dwa moje stare wałki. A nic z nimi nie było, nie były pozacierane ani nic. Krzywki bardzo ładne. Więc, więc jeszcze przykręcimy tą pokrywę, no i bo na dzisiaj fajran, bo już się ciemno robi, a tam jest złomek, do którego to pójdzie. No i sprzątamy trochę. A, no i oczywiście pokrywa wyczyszczona. Także smarujemy pokrywę. Wszystko to tu, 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 tu naokoło. Idziemy przykręcać. Przykręcamy momentem siedemnaście niutonometrów. Też na krzyż. Najlepiej. Oczywiście powinno się mieć przyrząd do montowania tej pokrywy, bo będą wałki je trochę będą wałki ją podnosi do góry, dlatego trzeba mniej, mniej, mniej więcej równomiernie ją dokręcać. Gitara, gitara, dobra. Smarujemy, jedziemy. No, także dzień drugi. Powiem wam, przesrane kurwa w takich warunkach robić. Wczoraj robiłem do dwudziestej wieczór, minus pięć kurwa, zmarzłem jak nie wiem co. Dzisiaj już mnie kurwa wszystko napierdzielano, ale trudno. Lecimy dalej. Zapomniałem już skamerować od początku, co żem zrobił, także teraz będzie trochę tak zbiorczo. E, założony jest magistrala e, pompy, no magistrala płynu chłodniczego. Mm, teraz założyłem turbo. Tu są yy, i nowe szpilki wkręciłem. Przy czym to też jak będziecie robić, <laughs> zwróćcie sobie uwagę na te gwinty, bo to jest masakra. W tych silnikach yy, lubią się luzować szpilki od kolektora, albo nawet pęknąć. Yy. A czym to jest spowodowane, powiem wam, według mnie to tym, że ta turbina nie ma żadnego, żadnej podpory. Ona tu fabrycznie nie ma żadnej podpory. Po prostu sobie tak wisi wszystko na tym kolektorze, na tych, na tych szpilkach. Tu jest jeszcze przykręcony niby wydech, no ale przecież wydech też wisi na wieszakach, wieszakach, więc wydech jeszcze jak na dziurach skacze, rusza się, no to on jeszcze też szarpie tym. No to się później dziwi, że to się wszystko luzuje, urywa i tak dalej. Więc na razie tak skręcę, aczkolwiek będę chciał dorobić jakąś podporę, bo są tu gdzieś takie, są tu gdzieś luźne dwie, dwa, dwie szpilki, bo to ten silnik był montowany w automatach, w manualach, więc podejrzewam, tam coś było wkręcone może w innym aucie. Tu są wolne gwinty, więc będę chciał coś dorobić po prostu, żeby to, bo miało podporę jakąś od dołu. Na razie to wymieniłem tylko te dwie skrajne, tą szpilkę i tą szpilkę na dziesiątkę.
Bo były gwinty już zdupcone. Wiem, że dużo osób wymienia niby wszystkie. Ktoś tam pisał, że wymienił wszystkie szpilki na dziesiątkę, no ale powiem wam tak, że ja się trochę bałem, bo no bo to jest głowica, no źle nagwintujesz albo, albo nawietrzysz za głęboko, a może gdzieś blisko kanał wodny, więc będzie lipa, jak to pęknie. A druga kwestia jest taka, że robiąc szpilki dziesiątki, musielibyście też rozwiercać kolektor, bo o ile na przykład te otwory skrajne są, dycha spokojnie wejdzie, to na przykład ten otwór mi się wydaje jest jakby centrujący i tutaj tylko ósemka wchodzi na styk, o. Ta szpilka ósemka, czyli dycha już nie wejdzie, no te niby mają luz i dycha by weszła, ale tak jak mówię, ta jest ta jakby centrująca i jeszcze jedna jest taka ciasna, chyba ta, nie, coś tam jest luz, no ale tak czy siak na pewno ta jest taka jakby centrująca, opatrzcie, nie ma ani deka luzu, ona na, na styk wchodzi. Dlatego ja na przykład przy, przy wkręciłem pierwsze te dwie szpilki, założyłem turbo i dopiero wkręcałem szpilki, bo tak to nie byłem w stanie założyć turbiny, bo po prostu ta szpilka się tu haczyła na, no na gwincie, nie? Bo to się wam nigdy prosto nie siądzie. A, tu jest szmatka, zabezpieczenie, yy, wymienione są uszczelniacze półosi od razu przy okazji. Co ciekawe, innych niż tych Corteco nie ma. Przepatrzyłem, ale wpisywałem numery. Tylko te Corteco mi cały czas wyszukiwało. Założona tu rurka od odmy. <laughs> Kurwa, ile się z tym dupcy, dupcyłem. I ją sobie załóżcie przed przykręceniem obudowy i przed przykręceniem kół. Bo przykręciłem obudowę, przykręciłem koła, a później mówię, kurwa, jeszcze rurka to od, od odmy. Dalej co mamy? Leć. No dalej mamy co? No pompa wody przykręcona, nowa uszczelka, ale też ją spryskałem tym Loctite'em trzydzieści dwadzieścia. Gdzieś tutaj był, ale no dobra, mniejsza z tym. Wczoraj jeszcze założyłem tą rolkę na dole. Napinacz już, no na razie tylko taki chycony. To jest przykręcone. No i to tyle. No teraz lecimy spływ od turbo zamontować. Yy, jakieś rurki od wody, to, to tam idzie do turbiny, do wymiennika ciepła. No i później tutaj mocowanie alternatora, yy, mocowanie pompy, wspomagania, kolektor. Tylko tą dolną połówkę, bo górną połówkę będę przykręcał na aucie, bo później nie podepnę wtyczek od wtrysków i, i, i przewodu od pompy paliwa. No i chyba to tyle. Tutaj kompresor od klimatyzacji od dołu.
No, no i chyba to tyle. No i później wrzucamy do auta. Niech się dzieje wolanie, bo jak to mówią. <laughs> Dobra, lecę dalej. Siły brak, ale trzeba robić. Muszę to trochę ogarnąć te klucze. Informacyjnie. Z racji tego, że te szpilki się lubią luzować, to ja je przykleiłem na takim kleju. Znaczy no tam minimalnie tylko tego dałem na końcówce gwintu. Na końcówkę gwintu. No i szpilki twardość yy, dziesięć, dziewięć, nie wiem, oryginalnie są chyba osiem, osiem, czy jakoś tak. No nie wiem, zobaczmy jak to będzie. No, także zasilanie turbo w olej przykręcone. Moment, kurde, nie powiem wam, no w tej rozpisce mam, co ciekawe, nie ma w ogóle tego. Właśnie momentu dokręcenia tego jest tylko mom-, jest podany moment dokręcenia spływu z turbo dwanaście niutometrów. Tego właśnie nie ma, więc to po prostu przykręcacie na wyczucie. Oczywiście nowe uszczelki miedziane pod śrubę i za baryłkę, tam między baryłkę a blok. Czyli dwie uszczelki pod śrubę i za między baryłkę i blok, żeby wam nie ciekło. Dobra, no to teraz przykręcimy ten kolektor i lecimy dalej. Jak to wygląda? Teraz przykręcamy momentem dwadzieścia cztery niutonometry. No może te skrajnie trochę mocniej przykręcę, bo... A zresztą jeden chuj. Zobaczę, bo to są dziesiątki. Jest dwadzieścia cztery niutonometry. Turbo jak coś to jest po regeneracji w tamtym roku. Yy, półtora roku temu przejechane ma nie, dziesięć tysięcy może. Dobra, lecimy. dziesięć piętnaście tysięcy. W sumie od zakupu auta nie zrobiłem nawet dwudziestu. No i kurwa taka pizda. Że przykręciłem turbo, przykręciłem spływ od turbo, przykręciłem zasilanie turbo. A zapomniałem o tej pierdolonej kurwa w dupę rurce, która idzie tu. Więc nie ma szans jej zamontować bez kurwa odkręcenia turbiny. No przy kurwa, no przy... Chuj by człowieka strzelił. Chuj, no kręcimy dalej, człowiek się na błędach uczy. Także pamiętajcie sobie o tej jebanej rurce, co tu idzie pod magistralą. Także tak to kurwa idzie. Ciekaw jestem, czy teraz kurwa się założy kolektor, bo są szpilki już wklejone. No kurwa mać. Chuj, próbuję.
He kurwa, o dziwo. Bez problemu. Widocznie się teraz te szpilki ułoży, bo w domu jak je skręcałem na słowo na głowicę i później próbowałem założyć kolektor, nie chciały wejść właśnie. Nie chciał wejść kolektor. Widocznie to jak się zamontuje kolektor i wkręci szpilki, to one się układają tak jak ma być i normalnie wchodzi. Bez problemu. Dobra, lecę to kurwa skręcam dalej, bo kurwa po południe ja już jestem w dupie, już miałem o tej godzinie kurwa wsadzać silnik. Także turbo przykręcone. Yy, odma założona. Tu jest założone, tu jest przewód yy, zasilający w płyn chłodniczy do, do turbo. Tu jest to samo. Tu jest opaski zakładam nowe, te, które demontowałem, w miejscu gdzie demontowałem. Te zostają stare, bo one trzymają, trzymają. Tu jest nowa. Tego nie dokręcam, bo ten przewód zawadza, żeby założyć osłonę kolektora, więc i tego i tak później będę musiał demontować. Będę go musiał zdemontować. Ten jest nowy, nowe miedziuchy. Yy, się tak zastanawiam, że teraz chyba ciachniemy od razu chłodnicę oleju, znaczy ten wymiennik ciepła. Tylko go będę musiał przechylić jakoś na drugą stronę, coś podłożyć pod skrzynię biegów tutaj. Później podporę półosi z, yy, no podporę półosi i później yy, półośkę przykręcimy. I to będzie święty spokój. Zostanie nam tylko z przodu jeszcze alternator. Tamte sprawy. Dobra, lecę. No, także zakładamy wymiennik ciepła. Ja go tutaj trochę przeleciałem papierem ściernym, bo były odbite uszczelki. Jest to wymiennik z Focusa R S, czy tam z Volvo Diesla. Jeden chuj, bo to są takie same. Oryginalny wymiennik ciepła w tym jest no połowę grubości tego, jest taki cieniutki. Ten jest po prostu raz grubszy od oryginalnego. Także skręcamy, zakładamy, lecimy dalej. A silnik sobie podniosłem, tu sobie podłożyłem i tu sobie podłożyłem. Jest git. No, także wymiennik ciepła przykręcony. Kurwa, chciałem tutaj dać te, dać yy, te opaski sprężynujące, sprężynujące, te co są tutaj, między innymi te co założyłem tutaj, tu te nowe. Ale się okazało, że to jest rozmiar dwadzieścia, ja akurat tego rozmiaru nie mam. Mam dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, osiemnaście, szesnaście. Takie najpopularniejsze, kurwa, dwudziestki nie mam. To już założyłem w tamtym roku, bo akurat dwie sztuki miałem, to założyłem. Mówię, teraz sobie kupiłem nowe opaski, mówię, wezmę, założę. Chuja założyłem. No ale będzie na tych skręcanych, trudno. Najwyżej przy jakiejś tam wymianie oleju go wezmę i, i, i złożę te na, na tych opaskach, co, co chcę. Yy, tego węża musiałem skrócić minimalnie. O, tyle.
Czekajcie, tutaj to było nie, to było na, na miejscu cięcia. Po prostu już był pęknięty. A nie wiem, czy to nie w tym miejscu tutaj. Więc go musiałem skrócić. Bo to szkoda, by stracić płyny, płyn chłodniczy podczas jazdy. No, dobra, lecimy dalej. Teraz podpora, półosi, półoś i później tamta strona. Powiem wam, chuj mnie strzeli, kurwa, z tym pierdolonym szwedzkim i padłem, kurwa. Co te skurwysyny miały, kurwa, yy, w głowie, co chuje to projektowały, to idzie, to jest, kurwicy idzie dostać. Pierwsza kwestia z tą rurką, którą musiałem demontować, żeby za, za, demontować turbinę, drugi raz, żeby, żeby ten... A teraz musiałem turbinę demontować trzeci raz, kurwa, bo debile pierdolone, kurwa, podpory półośki dali, da, dali śrubę, kurwa, tu. I nie dojdziesz przez pierdolony zawór D V. Miejsca, kurwa, od chuja? Nie, wpierdolili, kurwa, pod turbinę, kurwa, czwartą śrubę. No chuj idzie, kurwa, na, na ryj dostać. Niech się kurwy palą w piekle, kurwa, co to projektowały. Skręcam dalej, kurwa, i jadę, bo już stoi w miejscu, kurwa, przez pierdoloną turbinę, kurwa.